Specjalnie dla Was wybrałam się na Podlasie.
Tutaj jest bardzo wiele zachowanych i w takim układzie urbanistycznym, jak i w tych konkretnych zabytkach, które tutaj są, świadectw tego, jak wyglądała dawna Rzeczpospolita. To jest jeszcze jeden taki dla mnie troszeczkę zgrzytliwy aspekt tego, jak funkcjonuje pojęcie Kresy, bo ono ma często taką sentymentalną, lukrowaną barwę, prawda?
Tak. Bardzo, tak. Jeśli chodzi o Polaków, to, to, to prawda.
No. I to jeszcze taką zanurzoną w przeszłości i jeszcze przeszłości sentymentalizowanej.
I trochę i polskocentryczną trochę niestety.
I ba- tak, tak, zostaliśmy zmuszeni wręcz do tego, żeby odkryć wspólne dziedzictwo, bo przecież w tej wojnie nie chodzi tylko o unicestwienie państwowości ukraińskiej, ale unicestwienie ukraińskości jako osobnej tożsamości narodowej, prawda? Więc my powinniśmy teraz, yy, chcąc się temu przeciwstawić, tej fali kolejnej imperializmu rosyjskiego, zadbać o odkrycie naszych korzeni. Tak, będzie ekspansja, miejmy nadzieję. <laughs> To znaczy, <laughs> a, no.
<laughs> Źle to zabrzmiało trochę w tym kontekście. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam odcinek wyjazdowy. Specjalnie dla Was wybrałam się na Podlasie, do miejscowości Tykocin. Jest to przepiękne miasteczko, które ma głównie architekturę historyczną. Mało tutaj widziałam współczesnych budynków, nie ma na przykład żadnych bloków, co jest naprawdę wyjątkowe. A przyjechałam tutaj, bo odbywa się tu festiwal, który się nazywa Kresy bez Kresy i dotyczy właśnie krajów i narodów, które tworzyły kiedyś Rzeczpospolitą. Dotyczy wschodnich terenów dawnej Rzeczypospolitej. Jak wiecie, jest to właśnie tematyka mojego wideobloga. Idealnie to pasuje do tego, co mnie fascynuje, czym się zajmuję, dlatego postanowiłam tutaj przyjechać i wziąć udział w festiwalu. Niestety miałam tylko jeden dzień, ale i tak zdążyłam być na projekcji kilku filmów, na rozmowie z profesorem z Litwy, na koncercie i jeszcze wieczorem wybieram się na spektakl. Tutaj w Tykocinie zachowały się takie domki parterowe ze skośnymi dachami. Jest przepiękny, wspaniały, bardzo efektowny kościół, który wygląda jak jakieś sanktuarium wręcz. Niestety nie udało mi się wejść do środka, bo przed chwilką była msza, a potem jak się skończyła, to już było zamknięte. Zaprosiłam do rozmowy Jakuba Moroza, który jest dziennikarzem, krytykiem teatralnym oraz dyrektorem artystycznym festiwalu Kresy bez Kresy, który się odbywa w, Tyko- w Tykocinie. Witam Cię, Kubo.
Cześć.
Chciałam Cię zapytać, skąd się wzięła idea tego festiwalu?
No właśnie ta nazwa jest kluczem, ale to jest nazwa trochę Perfidna, skrywa pewne napięcie i pewną sprzeczność. Kresy i bezkresy. Kresy, mniej więcej wiadomo, o co chodzi, ale jak się wgłębimy w to słowo i jak się go używa, to okazuje się, że to jest też nieprosta rzecz. Kresami nazywamy w takim najogólniejszym sensie ziemie, które znalazły się po drugiej wojnie światowej za wschodnimi granicami Polski. Ale oczywiście historycznie rzecz biorąc, Kresy to były te najdalsze ziemie drugiej Rzeczpospolitej, a zwłaszcza pierwszej Rzeczpospolitej.
Mhm.
Wileńszczyzna, której przyglądamy się w tym roku na festiwalu, nie była Kresami, bo była centrum obok Krakowa, Warszawy, centrum Rzeczpospolitej, miejscem niezwykle kulturotwórczym.
Tak.
Chcieliśmy troszeczkę tę nazwę zakwestionować, to słowo, a jednocześnie nie porzucać go, bo jednak przy tych wszystkich mankamentach ludzie się do niego przywiązali, używają go.
Mhm.
No i dlatego są bezkresy. Bezkresy, czyli przestrzenie kulturalne, artystyczne, które można eksplorować w nieskończoność. Coś, co nie ma granicy, co nie ma horyzontu. Czyli taka podróż, która może się nigdy nie kończyć. Jeszcze jedna taka krytyczna uwaga o samym tym e, słowie kresy. Ono jest kłopotliwe dla naszych sąsiadów, prawda?
Tak.
Dla Litwinów, dla Białorusinów, dla Ukraińców.
Tak, tak, właśnie.
Oni nie lubią postrzegać swojej ziemi, ziemi, na której dzisiaj są gospodarzami, ale byli też przecież tam obecni wcześniej. Może później wykształcili swoją tożsamość narodową w takim nowoczesnym sensie, jak ją dzisiaj rozumiemy, ale nie chcą postrzegać tych ziem tylko jako scenografii dla polskiej kultury i polskich twórców.
Właśnie. Mhm.
No i dlatego chcemy tę wrażliwość uszanować, stąd to takie, takie wewnętrzne napięcie, kresy i bezkresy.
Mhm. Czyli rozumiem, że zaprosiliście jakichś gości z Litwy.
Oczywiście, tak. No właśnie. I z tego wynikają, co już powiedziałem, dwa cele, które sobie stawiamy na tym festiwalu. Najpierw przypomnienie dziedzictwa polskiej kultury, a przecież na Wileńszczyźnie ona była niezwykle bogata, więc chcemy przypomnieć to nasze dziedzictwo.
Mhm.
Z drugiej strony chcemy wejść w dialog, w rozmowę z, z mieszkańcami dzisiejszej Litwy.
Mhm.
No i stąd pojawiają się na festiwalu goście ważni dla nas, ciekawi, Litwini. Udało nam się zaprosić skutecznie naprawdę, myślę, niezwykle ważnych i artystów, i intelektualistów litewskich.
Mhm. No właśnie, a co możemy znaleźć w programie? Jakie wydarzenia?
Mieliśmy koncert, który eksploruje te magiczno-plemienno-rytualne początki Litwy poprzez odwołanie do muzyki etnicznej, do muzyki ludowej, która być może przechowuje jakieś jeszcze pamiątki, świadectwa tamtego czasu, ale w dialogu ze współczesną wrażliwością artystyczną. Potem był zespół Jericho, który zajmuje się muzyką dawną.
Mhm.
Usłyszeliśmy w kościele w Tykocinie późnośredniowieczne pieśni pobożności maryjnej.
Mhm.
Oprócz tego zobaczymy dużo filmów.
Tak.
Twórczość Tadeusza Konwickiego, która przecież wyrasta z tego doświadczenia jego domu rodzinnego w jakiejś mierze, tej krainy lat dziecinnych.
Mhm.
Przyjrzymy się Mickiewiczowi i temu, jak w filmie jego twórczość próbowano albo adaptować, albo o nim samym opowiadać.
Mhm.
Czesław Miłosz, no ale też Litwa średniowieczna, więc mamy też film właśnie łotewski z kolei o wierzeniach dawnych Bałtów. Mieliśmy litewski film o bitwie pod Grunwaldem, w związku z tym też dyskusję. Przyjechał do nas historyk litewski, historyk polski, no i spierali się trochę o Grunwald, ale życzliwie.
Mhm. Aha. <laughs>
Mieliśmy także, no właśnie, bo to także debaty.
Tak, tak.
Debatę o dziedzictwie Unii Polsko-Litewskiej, co ona dzisiaj może dla nas znaczyć, a to dzisiejsze znaczenie jest niezwykle ważne. To jest jeszcze jeden taki dla mnie troszeczkę zgrzytliwy aspekt tego, jak funkcjonuje pojęcie Kresy, bo ono ma często taką sentymentalną, lukrowaną tę, tę barwę, prawda?
Bardzo, tak. Jeśli chodzi o Polaków, to, to, to prawda.
No. I to jeszcze taką zanurzoną w przeszłości i jeszcze przeszłości sentymentalizowanej.
I trochę, i polskocentryczną trochę niestety.
I ba- tak, tak, dlatego, dlatego my to chcemy troszeczkę wszystko przestawić.
<laughs>
I mieliśmy de- debatę e, o dziedzictwie Unii. Był profesor Richard Butterwick, który jest Anglikiem, ale zajmuje się historią Polski czy Rzeczpospolitej osiemnastego wieku, w tragicznym okresie jej upadku.
Mhm, mhm. Mhm.
Przyjechał do nas, przyjechał do nas pan profesor Nikžentaitis, Alvydas Nikžentaitis z Wilna, czołowy też litewski historyk Unii, no i profesor Michał Kopczyński z Warszawy i w tym składzie polsko-litewsko-brytyjskim, żeby też był jakieś, było też jakieś spojrzenie z dystansu, rozmawialiśmy o Unii.
Swoje, tak. Aha. Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, to to jest dobry moment, żeby to zrobić. Ja dzięki temu wiem, że Wam się podoba to, co robię, że to ma sens, żeby ten wideoblog kontynuować i również dzięki temu trafiam do większej liczby osób ze swoim przekazem. Także zachęcam do komentowania, do subskrybowania, do lajkowania. I w komentarzach napiszcie proszę, czy chcielibyście przyjechać tutaj za rok do Tykocina na ten festiwal Kresy bez Kresy. Czy Was interesuje taka tematyka i taka formuła? Jestem ciekawa, co chętniej byście zobaczyli. Czy filmy, czy wysłuchali debat, czy może przyjechali na koncert, a może na spektakl, a może na każdą z tych rzeczy, bo właśnie to, że, że jest tak różnorodnie, jest interesujące. Napiszcie, jakbyście sobie taki festiwal wyobrażali.
Kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, to nagle zostaliśmy zmuszeni wręcz do tego, żeby odkryć wspólne dziedzictwo, bo przecież w tej wojnie nie chodzi tylko o unicestwienie państwowości ukraińskiej, ale unicestwienie ukraińskości jako osobnej tożsamości narodowej, prawda? Więc my powinniśmy teraz, yy, chcąc się temu przeciwstawić, tej fali kolejnej imperializmu rosyjskiego, zadbać o odkrycie naszych korzeni.
To prawda, ja się z tym zgadzam bardzo. Nawet niedawno byłam na Litwie, rozmawiałam z Litwinami i oni mówią, że rzeczywiście sami zmienili trochę podejście do Polaków, bo wcześniej wiadomo, że ono nie było zbyt dobre.
Mhm.
Kiedyś słyszałam takie zdania, że Unia z Polską to był koniec Litwy, że Litwa to się skończyła na Giedymininie <laughs> tak naprawdę.
Tak, słyszałem też takie opinie.
No właśnie, a teraz już zaczynają inaczej o tym myśleć i mówią o tym, że rzeczywiście z Polakami trzeba współpracować i to widać, że to się dzieje.
Tak. Tak. Tak.
I ten festiwal jest jednym jakby częścią tej pracy, którą powinniśmy teraz wspólnie wykonywać.
Tak. Narody, narody dawnej Rzeczpospolitej powinny ze sobą współpracować nie tylko w budowaniu dróg i połączeń komunikacyjnych, nie tylko w finansach, nie tylko w polityce obronnej, ale także, a może nawet przede wszystkim w kulturze.
Tym bardziej, że tak naprawdę te wszystkie dziedziny się też łączą i przenikają, więc zdecydowanie.
Mhm.
No ale ten festiwal to nie tylko Litwa, znaczy jeśli chodzi o jego zamysł w ogóle, bo ta edycja rzeczywiście dotyczy Wileńszczyzny, natomiast są plany na kolejne edycje, tak?
Mhm. O tak, będzie ekspansja, miejmy nadzieję. <laughs> To znaczy, <laughs> a, no, no, no tak, tak, to nie, nie, nie fartowne porównanie rzeczywiście, ale rzecz jest taka, że y, to jest nasza pierwsza edycja, ale chcielibyśmy właśnie w przyszłości y, skupiać się na tych poszczególnych regionach y, tych ziem, y, tak zwanych kresowych, przy tych wszystkich zastrzeżeniach, o których mówiliśmy, i eksplorować dziedzictwo, które jest z tymi ziemiami związane.
<laughs> Źle to zabrzmiało trochę w tym kontekście. <laughs> Tak.
No i z tym takim jednak gdzieś z tyłu, z tyłu właśnie, nie od razu gdzieś na froncie, geopolitycznym tłem, czyli powrotem rosyjskiego imperializmu. W przyszłym roku może Grodzieńszczyzna, kto wie, jeszcze tego na pewno nie wiemy, ale rozważamy kilka wariantów.
Tak, tak. No właśnie, czyli będą jeszcze inne narody Białorusi, nie Ukraińcy zapewne.
Oczywiście, oczywiście.
Yy, a powiedz jeszcze, dlaczego Tykocin? Bo to jest przeurocza miejscowość, jestem tutaj pierwszy raz, jestem pod wielkim wrażeniem.
A Tykocin? A no właśnie, a no właśnie. No widzisz, bo to się tutaj przechadzamy.
Tak.
Ja sam pochodzę z Podlasia. Kiedyś tu byłem w Tykocinie, kiedy to była naprawdę jeszcze taka zapadła, niezrewitalizowana dziura.
No właśnie, a teraz jest pięknie, jest bardzo zadbana jest ta miejscowość.
Teraz jest pięknie. Tykocin jest bardzo pięknym miasteczkiem.
Może tędy przejść.
Warto tu przyjechać po prostu tak na przykład na weekend albo nawet na dzień, jak się gdzieś jedzie z Warszawy na wschód, czy tam na północny wschód, ponieważ tutaj jest bardzo wiele zachowanych i w takim układzie urbanistycznym, jak i w tych konkretnych zabytkach, które tutaj są, świadectw tego, jak wyglądała dawna Rzeczpospolita.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Jest piękny barokowy kościół, który ma w sobie coś z takich właśnie ekspansywnych <laughs> kościołów budowanych przez jezuitów w południowej Ameryce. Mnie to trochę tak przypomina, coś takiego. Jest budynek alumnatu, zupełnie wyjątkowy zabytek, który był schronieniem dla weteranów wojennych w pierwszej Rzeczpospolitej.
Tak, coś w tym jest.
Zupełnie to, takich budynków zachowanych jest w Europie chyba tylko kilka.
Jestem w Alumnacie. Tutaj znajduje się przeuroczy dziedziniec, w którym w tej chwili urządzone jest kino letnie. Kino letnie właśnie festiwalu Kresy bez Kresy. Był tutaj pokazywany Potop i było też spotkanie z Jerzym Hoffmanem.
Nic, tylko oglądać kino po zmroku. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie. Świetny pomysł, żeby urządzić kino w takim miejscu.
Jest po drugiej stronie rynku synagoga, która jest odnowiona, ma tragiczną historię, bo społeczność Żydów tykocińskich, która była tutaj bardzo znacząca w pewnym momencie w Rzeczpospolitej, to była druga co do wielkości po Krakowie społeczność żydowska.
Ach, tak. Aha.
Jej kres tutaj przyszedł wraz oczywiście z Holokaustem. Żydzi zostali zapędzeni do synagogi i spaleni. Inni żydowscy mieszkańcy tego miasteczka, z innymi też się rozprawiono, z tymi, którzy...
Tak.
No więc tragiczna historia. Także ludność chrześcijańska była tutaj prześladowana oczywiście. No, czasy komunizmu to też jest upadek tego miasteczka.
Mhm.
No ale teraz ono odżywa i przyznasz, że naprawdę jest tu wiele pięknych miejsc.
Tak, tak.
Jest malowniczo położone nad Narwią. Ten aspekt przyrodniczy też ma swoje znaczenie, więc my robimy taki festiwal, który ma taki trochę wakacyjny charakter.
Mhm.
Dlatego się odbywa na przełomie czerwca i lipca.
Tak. Mhm. Są tutaj też restauracje, hotele. Rzeczywiście można się zatrzymać na kilka dni i bardzo miło spędzić czas i pozwiedzać wiele miejsc.
Mhm. Tak.
Jest kino, co też nie jest oczywiste w takich małych miejscowościach.
A tak. Tak, tak, absolutnie.
Y, bardzo dobrej jakości, bardzo przyjemna sala, y, pięknie wszystko urządzone, <laughs> więc rzeczywiście y, ja przyjechałam zaledwie na, tylko na jeden dzień i, i żałuję, że tak krótko. Bardzo to było ciekawe, co powiedziałeś i przede wszystkim bardzo się cieszę, że podjęliście taką inicjatywę, bo sama mam taką misję, żeby właśnie no, rozmawiać o narodach dawnej Rzeczypospolitej, o tym, żeby się poznawać, żeby się integrować. Mam nadzieję, że w przyszłości ten festiwal się rozwinie do tego, żeby właśnie też przyjeżdżali ludzie z Litwy, Białorusi, Ukrainy, żebyśmy się poznawali razem, w, razem rozmawiali o tej wspólnej historii. To bardzo...
Życz nam tego i my sobie też tego życzymy na festiwalu.
<laughs> To dziękuję bardzo, dziękuję i, i powodzenia, powodzenia w, w kolejnych dniach.
Dzięki. Dzięki. Do zobaczenia.
Przy głównym placu w Tykocinie, przy którym znajduje się ten wspaniały kościół, jest także przepiękny pomnik Stefana Czarnieckiego, a również tymczasowo znajduje się tutaj wystawa zrealizowana przez Muzeum Historii Polski, które wciąż jest w budowie, buduje się na Cytadeli w Warszawie, ale realizuje takie wystawy czasowe plenerowe, takie jak ta. Ta wystawa dotyczy Powstania Styczniowego, dlatego że w tym roku przypada sto sześćdziesiąta rocznica powstania. Zrobiliśmy zresztą o tym odcinek na wideoblogu. Mówię tam o tym, że historia powstania to jest historia nie tylko Polaków, ale również Białorusinów, Litwinów, Ukraińców, a w szczególności Białorusinów. Dzisiaj byłam na spotkaniu z profesorem Węclową, który przyjechał właśnie z Litwy. Mówi bardzo dobrze po polsku i opowiadał o Mickiewiczu i o tym, czy Mickiewicz też dla Litwinów jest tak samo ważny jak dla Polaków. I okazuje się, że tak, mimo że przecież pisał po polsku, ale był szeroko tłumaczony na język litewski, się okazuje, że właściwie należy też do ich wieszczów. To jest zupełnie niesamowite.
Słuchajcie, no nie mogę się nadziwić, jak to miasteczko jest zadbane. Tutaj są takie urocze bulwary. Nawet kosze na śmieci nad bulwarami są do segregacji. Czegoś takiego <laughs> jeszcze nie widziałam. Segregację najwyżej na dworcach widziałam. Tutaj są też ławeczki. Można sobie usiąść na ładnej, nowej ławeczce. Za mną jest Urząd Miasta, też odnowiony, bardzo ładny. To był kiedyś dwór zarządcy miasta. No i tam dalej się właśnie ciągnie ten bulwar nad rzeką Narew. Piękny widok. Słuchajcie, super miejsce. Właśnie wybiła ósma, ja sobie tutaj spaceruję. Nie mogę się nadziwić, jak bardzo cicho tutaj jest. Nie wiem, czy byłam kiedykolwiek w mieście, w którym jest tak cicho jak na wsi. Po prostu jak makiem zasiał. Bardzo mało samochodów jeździ. Ptaszki śpiewają. Mało kto już chodzi po ulicach o tej porze. No naprawdę zupełnie niesamowicie, jakoś tak magicznie wręcz. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki temu magiczne algorytmy YouTube'a sprawią, że ten film nie przepadnie w czeluściach internetu. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!